Witam wszystkich wiksiarzy!
Siemaneczko, mamy gdzieś tak może 7-8 lutego. Jedziemy pobierać próby glebowe. Ja wam pokażę, co sobie zakupiłem ostatnio z AliExpress, ale może zgaszę traktor. I co? No i tam generalnie chcę sobie pobrać trochę tych prób, no i też, że pobiorę sobie dwie próbki na tą kationówkę, bo tam piszecie w komentarzach o tych kationówkach, to się chyba modne zrobiło ostatnio, więc czemu nie? Ja zaraz się też do tego odniosę. Poczekajcie, dotankujemy go. A dobra, może być. Dobra, ja go zgaszę za chwilę go tam, żeby nam tu nie telepał. Ale to trzeba wyłączyć. No, glut się ostatnio w tym koszu zbiorniku taki wykręcił, że daj spokój. Wracam na YouTube'a, że tak powiem, bo miałem z miesiąc takich opóźnień, więc niedługo te filmy myślę, że może trochę bardziej na bieżąco będą. Tak, ta kationówka tam się modna zrobiła, ktoś mi jakieś książki podawał, to jest piśmiennictwo, ale widziałem, że tam po angielsku. Ja po angielsku to w sobotę czasami mi się takie włącza, że niby umiem, ale nie do tego stopnia, żeby książki po angielsku czytać. No i teraz tak. Normalnie sobie pobiorę próby pod burak. My nawozimy buraka pod 180 kg i tak jak ja mówiłem, w czystym. I tak jak ja mówiłem, że ja nawożę pod plony i liczę to pod plony. Może to się zmieni. Może to się zmieni w niedługim czasie. Zobaczymy. Natomiast ja nawożę swoje ziemię pod realny plon. Czyli pod rzepaki nawożę pod 3 tony, tak mniej więcej. Zboża nawożę pod 5 ton. I w zależności od tego, jakie mam grunty, to na podstawie badań, czy tego, czy te działki są dłużej u nas, czy krócej, dostosowuję w jakiś sposób tam nawożenie. I teraz doszedłem do takich poziomów, bo zdaję sobie z tego sprawę, że być może to bogactwo w glebie już jest za duże. Doprowadziło do tego duża ilość po prostu oborników i doprowadziła teraz, słoma zostaje na polu, a jeżeli gdzieś trochę nie zostaje, to i tak wraca, ale w oborniku. Ale największym problemem, który ja ostatnio zaobserwowałem przez ostatnie powiedzmy 5 lat, to był problem złamania pH. Po uregulowaniu złamania, czyli chodzi mi o to, że nie mogłem się wybić z tego pH tam 5,5, 5,6, 5,8. Niby stosowałem wcześniej, ojciec stosował dolomity na przemian z jakimiś tam morawicami, kujawitami. Kiedyś jeszcze wcześniej było to może i za mała wiedza była, chociaż tak jak mówię, i ojciec studiował, my studiowaliśmy, może za mała waga była do tego przykładana, Natomiast ja zacząłem stosować większe ilości wapna, były też dopłaty do wapnowania i to był taki mój, taki pierwsza rzecz, nie, o którą ja chciałem zadbać. Po uregulowaniu tego pH po prostu składniki wystrzeliły do góry. Chodzi mi głównie o fosfor, nie? No bo fosfor gdzieś tam powiązany. No i te składniki są wysokie i zdaję sobie z tego sprawę, że teraz może być za bogato. Po prostu może być ta ziemia za bogata i dlatego spróbujemy może i tą kationówkę zrobić, chociaż tak jak mówię wcześniej ja się opierałem na jakichś takich starszych literaturach i nawożeniach pod plon, nie? I to było gdzieś mniej więcej na takiej zasadzie, jak mówiłem na ostatnim filmie, że jeżeli było składnika gdzieś za mało, czy jak ja miałem, słuchajcie, ja miałem ziemię, które 20 lat nawozu nie widziały. Wchodziłem na takie ziemię, 20, pH 4,7, pH 4,3, albo trochę nawożone, nic tam nie rosło w tym miejscu. Zbierałem sobie glinę z góry, załóżmy, w te miejsce, gdzie nic nie rosło i było tam pH na przykład o jakieś jedne badanie mam, to chyba trójka nawet była, 3 z groszem. Łyżką wapno w te miejsce, glina z mojego pola z góry rośnie, wyrównało się, nie? Jeszcze takie tam jedno takie też miejsce było, tak samo, gliny trochę dowieźliśmy, bo purchel taki totalny, nie? Pył. Rozbieżność na niektórych ziemiach u mnie to jest tak, że masz glinę i trzecią klasę na pierwszym końcu pola, na drugim końcu pola potrafi być tam, nie wiem, 6Z pewno. Ale no to wtedy jak jest taka możliwość, czy zostanie jakaś ziemia z wykopu, trochę gliny tego, to tam dowieziemy, trochę wapna dorzucimy, obornik na to i po 5 latach coś z tego się robi, nie? Takie my jakby rzeczy to robiliśmy. I to się mniej więcej wyrównało, to pH teraz jest w miarę ustabilizowane. Jeżeli miałem pola, na którym miałem niską bądź bardzo niską zasobność, to rzucałem naddatek bilansowy. I w tej chwili jestem na poziomie, uważam, że bardzo dobrym. Ostatnie 2 lub 3 lata nie korzystałem do tego 24. Jak były te takie bardzo drogie nawozy, nie korzystałem w ogóle z nawozów NPK. W tym roku kupiłem trochę pod rzepak. No i teraz, jak te nawozy były takie drogie, to chyba i wszedł ten Zielony Ład, no to chyba zaczęła się taka właśnie nagonka na to wszystko. Znaczy ogólnie to ja jestem za tym, nie? Jakby za tym rolnictwem regeneratywnym, na tym, żebyśmy stosowali tego najmniej, no jak w miarę możliwości mało. Tylko żebyście wy mnie dobrze zrozumieli. Możemy ograniczać nawożenia, możemy ograniczać chemię, robić to fajnie teoretycznie, fajnie, super, wszystko pięknie. Tylko jeszcze to musi być Bo powiecie teraz, dobra, ale ekonomia, tu ten, to jeżeli będziesz mnie nawoził, to będzie ekonomicznie, stosunek kosztów. No właśnie, u mnie jest ten problem tego, że u mnie koszty się zgadzają, nie? I te plony też się zgadzają. Tylko chodzi o to mi w tym wszystkim, żebyśmy my w tej całej otoczce tego wszystkiego nie popadli w to, że my będziemy teraz super ekologiczni, super będzie wszystko pięknie, ale w międzyczasie nam ściągają, będą nam ściągać z Mercosuru, gdzie tego, wiesz, bańki tam nożem obcinają, to chyba Hubert wrzucał takie coś gdzieś tam na TikToku, czy gdzieś mi takie coś skoczyło. Bańki jakieś tam, nie wiem, nożem obcinane, lane, opryskiwacz podjeżdża samojezdny, tankowanie i jazda, nie? A my tu będziemy teraz, wiesz, ojejku, nie możemy, tego nie możemy, tu musimy oszczędzić. Ojejku, 1 miligram przekroczyliśmy zasobność w potas, sód, kurwa, wiesz. A w międzyczasie Ukraina, Mercosur, pach, pach, pach. Kalkulacja kosztów, bo tam taniej i my jesteśmy tutaj zaleni. Nie, no to musi mieć ręce i nogi. Ja podam teraz drugi przykład. Wiesz, jeden będzie chodził, liczył, a jeszcze właśnie to też chciałem powiedzieć. Wszystko zrobimy pięknie. Zrobimy pięknie na papierze, będziemy mieli piękną glebę na papierze. Mróz, deszcz, gradobicia, rozkład opadów, błędy w uprawie, błędy w wysiewie, w obsadzie nasion. Przecież jest tyle składowych, jest tyle czynników, błędy w ochronie, awaria sprzętu, nie zdąży zrobić danych zabiegów. Ja wiem, jak ja wpadłem kilka lat temu i poległem na rzepaku. Wszyscy zbierali po tam 4-4,5 tony, Przemek zebrał 2800. Bo była nieodpowiednia ochrona grzybowa, bo mi po prostu takie tematy powychodziły, że no nie ogarnąłem tego, nie? 2 lata temu poległem na buraku, nie? Na buraku 40 chyba 2 albo 3 tony odstawiłem, bo była susza. Opóźniłem siewy, popełniłem błędy. A w ziemi było full, było pięknie. Więc też, no mówię, teraz się zrobiła jakby taka, nie wiem, nagonka, czy jak to nazwać. No i teraz idąc tym tokiem myślenia dalej, znaczy tokiem myślenia, idąc tą rozmową dalej. Jak pojedziemy na demo farmy, na te cudowne, cudowne farmy, czy jak to tam nazwać, gdzie są rekordowe plony, albo pooglądasz sobie metodykę nawożenia, jakie oni robią, jakie oni robią, o patrzcie, co tu leży. Tu leży bigos. Jakie oni robią nawożenia i tam mówią o tych, wiesz, te rekordowe plony, tam 5,5, 6 ton rzepaku, rekord polski, tam nie wiem, po 7 już te rzepaki im plonują, czy ile. Ale ogólnie mówię o tym, że jak pojedziesz sobie właśnie na te, bo tu mówimy o tym, żeby tak ograniczać nawożenie, że to nic nie, za chwilę będziemy mówić, znaczy, bo to jest też i nagonka ta odgórna, nie? Żeby najlepiej nic nie nawozić. Ale pojedziesz właśnie na te farmy, te rzepaki to wyglądają kurna 30% lepiej od twoich. No i potem sobie taka kartka jest zawsze.
I czytasz sobie nawożenie. NPK 350 kg, kizeryt tam 200 albo 250, azotu to i tak prawdy nie powiedzą na tej kartce. I nawożenie z górnej póły, w sensie ochrona z górnej póły, wiesz, taka, że czacha dymi, nie? I tam to trzeba policzyć faktycznie koszty i stosunek tego rekordu do rekordowego plonu do kosztu, który poniosłeś, nie wiem, tam trzema grzybówkami jakimiś po 250 zł tam na SDHI, czy wiesz, o to mi chodzi, nie? Ale no nikt mi nie powie, znaczy, no i ja to liczę właśnie, no i jeżeli mnie nawożenie kosztuje załóżmy 15 litrów paliwa, albo 15 litrów paliwa i 200 zł, albo 250 zł stówę NPK, robię to zachowawczo, bo ostatnio tak było, 100 kg, 120, jeżeli już gdzieś szło, zachowawczo, no to stary, no o czym my w ogóle rozmawiamy? To nie jest 300 kg czy 350, bo ja już mam to po prostu uregulowane, no i o to w tym chodzi. I teraz będziemy jeszcze bardziej się starali to wyrównać, ale tu już wszędzie się robi, wiesz, tu już nie ma miejsca, tu już... Teraz do czego jeszcze zmierzam? Zmierzam do tego, że jeżeli nawozy by dalej były NPK po 1800 zł albo po 1500, to w ogóle te rozmowy i te nasze liczenie kationówek to w ogóle by nie miało, w ogóle by nie było, nie byłoby rozmowy, gdyby nie Zielony Ład, gdyby nie to, że my coraz mniej zarabiamy, to w ogóle byśmy tej dyskusji nie prowadzili, moi kurcze kochani. <laughs> Nie no, się śmieję. Zaraz wam powiem dlaczego, no. Dlatego, że ostatnio z moją żonką podliczyliśmy sobie koszty i plus minus dochód w stosunku do tego, jaki był dochód i stopa zwrotu 10 lat temu, jak kupiliśmy ziemię, nie? I stopa wyszła taka, że w tej chwili mniej więcej 25-30 lat na spłatę ziemi, bo nie zarabiam praktycznie nic więcej w stosunku do tego, co zarabiałem 10 lat temu. I największy problem jest tutaj. Oczywiście musimy dbać, ja się zgadzam z tym, że musimy dbać o to środowisko i o naszą matkę ziemię. Jak najbardziej. Ja nigdy tego jakoś strasznie mocno nie ganiłem. Ja nie mam wielkich problemów z tym, że nam są wycofywane substancje chemiczne. Naprawdę nie mam z tym problemu. Uwierzcie mi, że mi to jakoś specjalnie nie przeszkadza. Jeżeli to ma wpłynąć, przepraszam, jeżeli to ma wpłynąć na nasze zdrowie, to ja jestem... Wow, słoiki lecą. Bo nie mam...
Dobra, sorka, bo słoiki mi lecą. Jeżeli to ma wpłynąć pozytywnie na kondycję naszej gleby, na nasze zdrowie, ja jestem za. Jak najbardziej. Tylko teraz tak. Okej, ja mogę chodzić z haczką i pielić buraki. Tak? Ja mam chodzić z haczką i pielić buraki, tak? No bo safari jest wycofane. No właśnie, nie? Dobra, nie ma problemu. Wezmę ludzi, których nie ma. Jakby, bo mało kto już chce pracować w rolnictwie. Więc słuchajcie, nie zamykajmy się w jakimś kurwa błędnym kole Zielonego Ładu i tego wszystkiego, bo to jest w ogóle jakaś paranoja, nie? Nie dajmy sobie tego też jakoś na maksa wkręcić, bo ja wyprodukuję wszystko, czego będzie chciał rynek, natomiast nikt nie przychodzi specjalnie do mnie, wiesz, kupić indyka. Widzę, że Fit Farmer wprowadza tą aplikację, tam jest, gdzieś nawet się chwilę zalogowałem do tego, ta Food Farmer. Fajnie, to super, piękna sprawa. Natomiast ja osobiście nie za bardzo chcę się zajmować takimi rzeczami. Jeżeli ktoś jest mniejszym gospodarstwem, okej, ale ja się nie chcę cofać do poziomu tego, że muszę uprawić pole, zebrać zboże, za chwilę będę zbierał kosą, bo normę emisji spalin moje ciągniki przekroczą. Potem dojdzie do tego, że będę musiał jeszcze nafutrować tym zwierzęta i prąd będzie tak drogi, że będę mielił chyba, wiesz, młynkiem ręcznym, nie? Potem będę musiał ubić swoje zwierzęta, przerobić na kiełbasę i jeszcze sprzedać to bezpośrednio do klienta przez aplikację. Nie zrozumcie mnie źle. Wszystko jest fajnie i te, które gospodarstwa pasieki, gospodarstwa o mniejszej produkcji, gospodarstwa na jajka, które mają kury. Ta aplikacja jest świetna. Warzywnicze, załóżmy porzeczka, borówka, co tam jeszcze, wiśnia, czereśnia na mniejszych skalach. Okej, ale wiesz, no jeżeli masz 10 hektarów wiśni czy czereśni, no nie da się tego upchnąć przez aplikację do klienta w detalu, bo klient w detalu jest przyzwyczajony do wygody w markecie, klient w detalu zarabia dobre pieniądze, klient w detalu jeździ na zagraniczne wakacje, a wy chcecie teraz z rolników zrobić dalej parobków i albo będziesz ten, albo parobka sam u siebie, albo parobka dla firm. Nie tędy droga. Ja się jakby z tą polityką dlatego nie zgadzam. Ja wyprodukuję wszystko, jakie będą normy, ok. Będziecie chcieli GMP czy inne tematy, zrobimy. Będziecie chcieli integrowaną, zrobimy, ale zapłaćcie za to. No i wiesz, to jak produkujesz tam kilkaset ton, czy kilkadziesiąt nawet już ton mięsa, Ja nawet znam taką osobę, która częściowo jest ogólnie bardzo zadowolona z tego, jak ostatnio rozmawiałem. Są zapracowani, ale są zadowoleni z tego, co wiem. Częściowo pcha to w detal, jak najbardziej. Natomiast przy danej skali produkcji ty się zarżniesz, to jest nierealne po prostu. Ja wam pobiorę próby, mam czapki z głów, kurna, czacha wam dymić będzie. Bo tutaj te 1,5 tony kizerytu poszło. To gdzie pobieramy? Tutaj? <laughs> Ja ci powiem tak. Tak jak mówiłem, jak znasz swoje pola, ja muszę się do światła ustawić. Jak znasz swoje pola i będziesz chciał, żeby próba wyszła dobrze, to będziesz wiedział, gdzie pobrać próby. Jak chcesz, żeby wyszła słabo, to ja ci też pobiorę, nie? Każdy rolnik swoje pola chyba zna, nie? Dobra, jedziemy dalej tutaj, żeby była taka normalna, jak to się mówi fachowo, żeby nasza próbka, proszę ja ciebie, była reprezentatywna. Wszystkim ludziom w ogóle chciało co roku te próbki, tam co roku, nikt nie mówi co roku, żeby chociaż się ludziom chciało te próbki popobierać. Ja już teraz ostatnio tyle tych prób pobierałem, żeby mieć wgląd na to wszystko, że aż sobie... No właśnie, no, to mówię, ja mówię o tym też otwarcie, nie? Że ten YouTube bardzo dużo wnosi. Ktoś napisał ostatnio mi, że jest, no, że kupił sobie właśnie tą laskę tam Egnera z tłokiem. Kurde, patrzę w necie w Polsce drożyzna jak pies. Patrzę dalej. AliExpress. Chińczyki kurna robią takie cuda. Mówię, dobra, spróbujemy. W ogóle to jest mróz. Zobaczymy, czy... <laughs> Ha, kurna ty! Za chwilę się okaże, że ona nie pójdzie, co? Idzie. Cicho. Zobaczcie, fajne jest to, że ona wybiera bardzo dużą próbę. Ło, ciekawe, czy się uda to. Ale kurna, patrz. Jak psia kupa, nie? Taka wielka. No i teoretycznie można by było, patrzcie, jeżeli by było bardziej miękko, to można pobrać próbę z głębin ziemskich. Czyli teoretycznie tą lancą pobiorę sobie również próbę na azot, na 60 centów. Ale to piękne jest, ja pierdzielę, dziękuję tej osobie, która mi to... Patrzcie, ja pierdzielę, cud, co? Zobaczcie, można do metra pobrać próbę. Ciekawe, jak się sprawdzi na kamienistej ziemi.
Ile mamy centymetrów? Zaraz to odczytam. 60 centów. W tej chwili mam z 60 centów, ty. Nieźle, co? Czyli z piachu, mówiąc krótko. Ale super, ty. Zobacz. Kurna, patrz. Nie wiedziałem, że ja mam taką fajną ziemię. Zobaczcie, ile tu jest tego. Ja myślałem, że mam gorszą ziemię. A to jest piasek gliniasty taki. Z glineczką. Ma trochę, kurde, tego, widzisz, cząsteczek spławialnych. Nie, tu już purchel się zaczyna. Lepszą część pola trafiliśmy. Ale ogólnie fajnie. No i można sobie pobrać. 0, 30, 30, 60. No piękna sprawa. Dziękuję koledze, która ten... Słuchajcie, z 250 zł za to dałem. Zarąbisty temat. Bo już mnie drażniło. Ja tyle ten, ja zawsze tą lachę tam sobie pożyczam, nie? A i potem na koniec roku musiałem ostatnio... Właśnie. Dzwonili z ODR-u, żebym oddał im, no. To teraz nie będę oddawał, sobie kupiłem swoją. <laughs> Także tak. Dobra. Pobieram próbę. Dziękuję koledze, który mi to polecił, tą lachę. Dobry kolego, bardzo ci dziękuję. Piękna sprawa jest, zobacz, kurde. Nie wiem, czy ty też miałeś tam... Jak ja nienawidziłem tego pobierać. Nie lubiłem, zawsze mi się ta ziemia, a teraz jest przymarznięta trochę. Jeszcze mimo wszystko fajnie się to pobiera. Kurde, naprawdę. Ziomeczku, dziękuję ci za to bardzo. Jeżeli będziecie mieli kolejne rzeczy do polecenia albo jakieś fajne imprezownie, dajcie znać. Może czasem będzie się w okolicy, to się jakieś lokale skorzysta. No nie? Wiesz, jakieś kurna dyskoteki, coś. Dajcie znać. Dobra. Ja pobieram te psie kupy, pomieszam je. Pobieram reprezentatywną próbkę.
Zobaczcie, jak pszenica ładnie. Zobaczcie, jak już ładnie wschodzi. Tu jeszcze pobiorę na tą kationówkę. Kurde, ta lanca to jest coś pięknego, naprawdę. Ja pierdzielę, z 60 cm się super pobiera próby. Coś fantastycznego. Tutaj z boku mam takie pole 2,70 hektara, ale nie możemy z tego pola pobrać próby, bo tam kiedyś zaszła mała pomyłka i tam na niecałe 3 hektary poszło 100 ton gnoju, bo tam troszeczkę się nie zrozumieliśmy, nie? To nie będziemy tutaj tych prób pobierać, żeby nie było zaburzeń. Raz, dwa, trzy i czwarta ścieżka. Tutaj będziemy dosiewać po tych burakach. Jeszcze po tych, co właśnie woziłem TT. No i stąd właśnie pobiorę sobie próbę po burakach cukrowych. I powiem wam tyle, że prawdopodobnie na tych próbach wyjdzie za mało wapnia, dlatego że mi wychodzi właśnie na tych polach wapnowanie w tym roku takie podtrzymujące. No ale niestety, kurde, muszę znaleźć ścieżkę. Ale niestety co? Niestety nie było możliwości po prostu. Nie będę pobierał na siłę z jakichś tam pól, które są małe, bo te rozdrobnienie jest duże. Ach, teraz znajdź tu ścieżkę. To ledwo powschodziło. No, także pobiorę jeszcze tutaj. O, tu jest ścieżunia. Jest ścieżunia. Pięknie. No i będzie obraz, nie? Tego. Taką zbiorczą sobie zaraz tutaj zrobię. Trochę dalej od granicy, żeby nie było ryzyka gdzieś, wiesz, skumulowania się, że tak powiem, tych składników, tak? I zrobimy tutaj jeszcze też kationówkę, żeby w ogóle jakiś obraz był, z tym, że mówię, trochę mi te pola nie pasują, bo teraz tutaj wapno, na tamto pod buraki już jest kupiona łódka i tu będzie po żniwach też tona, 2 tony, ale to nie będą takie różnice potężne. Tutaj będzie miała przyjść, mówię, tona do 2 ton, także nie jakaś potęga, ale będę miał też obraz tego, ile właśnie dobry burak wyciąga składnika, nie? Ale ta, mówię, ta kurczę laga do pobierania to jest cudo.
Walka trochę jest, bo jest kurde mróz, ale jeszcze pobieram sobie pierwszy raz w życiu próby na azot. Także będzie też... O, cała góra jest zamarznięta, nie wiem, czy to widzicie. Tyle jest zamarznięte. O. Ale fajnie, nie? No bo nie będzie w ogóle... Zaraz wrócę do domu, to sobie wrzucę to do zamrażarki i będzie malina. I pszenica pięknie, kurczę, pięknie sobie tutaj wschodzi. Także tutaj pobierzemy też jakąś w miarę próbkę zbiorczą, żeby był obrazik jakiś i będzie luks. Także widzimy się w następnych filmach.